Welcome to Robert Kiyosaki's The Business of the twenty-first Century.
Witamy w programie Roberta KIYOSAKI Biznes dwudziestego pierwszego wieku.
Robert Kiyosaki is recognized internationally as one of today's leading financial experts.
Robert KIYOSAKI jest szeroko znany jako jeden z czołowych ekspertów finansowych na świecie.
The author of the best-selling Rich Dad, Poor Dad, his books have been translated into fifty-one languages in one hundred nine countries and sold more than twenty-eight million copies worldwide.
Napisał słynną już dziś książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, a wszystkie jego tytuły wydano dotąd w pięćdziesięciu jeden językach w stu dziewięciu krajach. Sprzedano w dwudziestu ośmiu milionach egzemplarzy.
Robert has spent his life educating people on how to attain financial freedom.
Robert od wielu lat uczy ludzi, w jaki sposób osiągnąć wolność finansową. W tej specjalnej serii filmów tłumaczy, dlaczego marketing sieciowy jest prawdziwym biznesem dwudziestego pierwszego wieku i jak ty możesz skorzystać z możliwości, które oferuje marketing sieciowy, by zbudować sobie styl życia, jakiego pragniesz.
Now, through this special video presentation, he explains why network marketing is indeed the business of the twenty-first century and how you can take advantage of its opportunities to create the life you desire.
Hello, I'm Robert KIYOSAKI.
Witam, tu Robert KIYOSAKI, autor tej oto książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec.
I'm the author of this book, Rich Dad, Poor Dad. I want to welcome you to the business of the twenty-first century.
Zapraszam do serii filmów Biznes dwudziestego pierwszego wieku.
For those of you who may not be familiar with this book, uh, it was published in nineteen ninety-seven, a self-published book, and it went all around the world, and in two thousand it made the New York Times bestseller list.
Jeśli nie znasz tej książki, to powiem, że wydałem ją w roku dziewięćdziesiątym siódmym. Obiegła świat i w roku dwutysięcznym trafiła na listę bestsellerów New York Timesa.
It was the only self-published book that made it.
Dotąd jest jedyną książką wydaną samodzielnie, której udała się ta sztuka.
And at the same time, a woman named Oprah Winfrey called, and I went on her show to talk about Rich Dad, Poor Dad.
W tym samym czasie Oprah Winfrey zaprosiła mnie do swego programu, bym opowiedział o bogatym i biednym ojcu i nagle stałem się osobą publiczną.
And voila, suddenly I was a famous individual. So today, this book has now sold approximately twenty-five million copies in a hundred different countries and fifty different languages.
Do dziś ta książka sprzedała się w ponad dwudziestu pięciu milionach egzemplarzy w pięćdziesięciu językach i w ponad stu różnych krajach. Do dziś jest to najlepiej sprzedająca się książka z dziedziny finansów osobistych.
So today, Rich Dad, Poor Dad is the number one personal finance book ever written. So Rich Dad, Poor Dad is a very simple story of my two dads.
To prosta opowieść o moich dwóch ojcach, rodzonym, który był szefem stanowego Wydziału Edukacji na Hawajach, wspaniały człowiek z doktoratem, inteligentny, ale ubiegał się także o fotel gubernatora Hawajów z ramienia Partii Republikańskiej.
My real dad was the head of education for the state of Hawaii. Great guy, P H D, like I said, head of education, smart guy, but he also ran for lieutenant governor of the state of Hawaii as a Republican. Unfortunately, he lost, and he ultimately died poor.
Niestety przegrał i w końcu zmarł jako biedny człowiek, dlatego nazywam go biednym ojcem.
So that's why I call him my poor dad. My rich dad, on the other hand, didn't finish school, but he ultimately became one of the richest men in Hawaii.
Za to bogaty ojciec nie skończył nawet szkoły średniej, a jednak został najbogatszym człowiekiem w stanie Hawaje.
So he was my best friend's father, and starting when I was just the age of nine, my rich dad began teaching me about money and business and why the rich are getting richer and why there's this big gap between the rich and everybody else today.
Był ojcem mojego najlepszego przyjaciela i kiedy miałem dziewięć lat, zaczął mnie uczyć na temat pieniędzy, biznesu i tego, dlaczego bogaci stają się jeszcze bogatsi, a różnica między nimi i resztą ludzi staje się coraz większa.
So Rich Dad is a very simple true story about two fathers, Rich Dad and Poor Dad, tell their two sons about money.
Była to więc prawdziwa historia, w której dwaj ojcowie, biedny i bogaty, uczyli swoich synów o pieniądzach.
And it was my poor dad always said, go to school, get a job, work hard, and you know, all that stuff.
Biedny ojciec zawsze mi mówił, idź do szkoły, znajdź pracę, pracuj ciężko i tak dalej.
And my rich dad says, you'll never get rich doing that.
Bogaty powtarzał, że w ten sposób nigdy nie będę bogatym i wolnym człowiekiem.
You'll never be a free man. So that's kind of the differences. But if I would show you, show you a diagram of the differences here, is that in financial education,
Dwie różne opinie, a gdybyśmy mieli je przedstawić na diagramie, to sprawa jest bardzo prosta. Ponieważ w szkołach brakuje edukacji finansowej, większość ludzi nie potrafi czytać zestawień finansowych.
this is very simply the difference. Because there's no financial education in our school, most people do not understand financial statements. So this here is income,
Tutaj mamy przychody, wydatki,
expense, assets, and liability.
aktywa i pasywa.
And And the reason my poor <laughs> dad was poor was very simple, because he couldn't read a financial statement because he don't have financial education in school.
Mój biedny ojciec był biedny z prostego powodu. Nie rozumiał tych spraw, bo nie miał wiedzy finansowej. Był ignorantem finansowym pomimo swojego doktoratu.
He was financially illiterate, although a P H D. And my poor dad always said, our house is an asset.
Mówił na przykład, że dom stanowi nasze główne aktywa.
<laughs> And my rich dad said, your father may be well educated, but he can't tell assets from liabilities.
Bogaty ojciec mówił, twój ojciec ma dyplomy, ale nie odróżnia aktywów od pasywów.
So very simply, my rich dad said to me, assets, whether you work or not, put money in your pocket.
Wytłumaczył mi prosto, że aktywa wkładają nam pieniądze do kieszeni, czy pracujemy, czy nie.
So when a banker looks at your financial statement, the banker looks at this and says, oh, you have assets and you're putting money in your pocket.
Kiedy bank analizuje twoje zestawienie finansowe, szuka aktywów, które wkładają ci pieniądze do kieszeni. Twój dom należy do pasywów, bo co miesiąc wyciąga ci pieniądze z kieszeni.
And if you look at your house, it's really a liability because every month it takes money from your pocket. Now I can hear people say, well, it's, you know, I don't have any debt on it, but still every month you have insurance, you have upkeep and expenses to it.
Ktoś powie, ale mój dom jest spłacony. Nie szkodzi, i tak płacisz za jego ubezpieczenie, media i inne rzeczy. Mówiąc prosto, jestem dziś bogatym człowiekiem, bo potrafiłem odróżnić aktywa od pasywów.
So very simply, the reason I'm a rich man today was I knew the difference between assets and liabilities. And I get richer and richer because every year I add more assets to my uh, balance sheet here.
Co roku byłem coraz bogatszy, bo dodawałem kolejne aktywa. To jest ten sekret.
And so that's one of the biggest differences.
Bogaty ojciec często mówił, wiesz, żaden bank nigdy nie zapytał mnie o świadectwo szkolne.
And as my rich dad often said to me, he says, son, my banker has never asked me for my report card. My banker wants to see my financial statement, because it's your financial statement that shows how high your financial I Q is.
Interesuje ich wyłącznie moje zestawienie finansowe, bo ono pokazuje, na jakim poziomie jest twój finansowy I Q, na ile znasz się na pieniądzach.
How smart are you with money? If you're very smart with money, the banker will give you as much money as you want because you know how to make money with money.
Jeśli się na nich dobrze znasz, bank da ci ich tyle, ile będziesz chciał, bo wiesz, jak zarobić na nich jeszcze więcej.
If you're not very smart about money, all the banker will give you is a credit card and a home loan.
A jeśli nie znasz się na pieniądzach, bank da ci najwyżej kartę kredytową i kredyt na dom.
So those are some of the differences between my rich dad and my poor dad.
Na tym polegała główna różnica między bogatym i biednym ojcem.
And if you stay tuned, you'll find out how you too can create assets instead of liabilities.
W dalszych częściach dowiesz się, w jaki sposób ty możesz zacząć budować dla siebie aktywa zamiast pasywów.
Because if you're gonna survive in the twenty-first century, you need more assets than liabilities.
Jeśli masz przetrwać w dzisiejszych czasach, musisz mieć więcej tych pierwszych niż tych drugich. Kwadrant przepływu pieniędzy.
Next thing I wanna cover with you is one of the most important lessons my rich dad gave me, and it was called the cash flow quadrant.
Kolejna kwestia to jedna z najważniejszych lekcji, jakie przekazał mi bogaty ojciec, czyli tak zwany kwadrant przepływu pieniędzy.
And what my rich dad explained to me is that there's four people in business.
Wyjaśnił mi, że w świecie biznesu funkcjonują cztery rodzaje ludzi.
One is our, one are E's, employees.
E – pracownicy etatowi, S – samozatrudnieni, small business, specjaliści.
S stands for small business, self-employed, or specialist. B stands for big business, and I stands for investor.
B oznacza tu duży biznes, a I oznacza inwestora.
And the thing of note here is that most people who go to school are programmed for the E and the S side.
Większość szkół przygotowuje ludzi do pracy w kwadrantach E i S.
For example, it was my poor dad who always said to me, son, go to school so you can get a nice, safe, secure job.
Mój biedny ojciec powtarzał, synu, skończ dobrą szkołę i znajdź sobie bezpieczną, pewną pracę.
And so my poor dad wanted me to be an employee.
Chciał, abym był pracownikiem na etacie.
And since the time I was a kid, get a safe, secure job, steady paycheck, and benefits.
W tym duchu się wychowywałem, znajdź dobrą pracę z pewną pensją i świadczeniami.
Okay? I didn't want to be an employee.
Ale ja nie chciałem pracować na etacie.
And I said, Mama and Mom and Dad, I want to be a rich man.
Mówiłem rodzicom, chcę być bogaty.
And my, I fight with my dad.
I walczyłem z ojcem.
So my mother finally said, son, if you want to be rich, my mother was a registered nurse.
Wreszcie mama powiedziała, synku, jeśli chcesz być bogaty, a była dyplomowaną pielęgniarką, to najbogatsi ludzie, jakich znam, to lekarze specjaliści.
She said, if you want to be rich, the richest people I know are doctors. So my mom wanted me to come over here, be a specialist or a small business person.
Chciała, abym przeszedł tutaj, został specjalistą, miał swój mały biznes.
I said, there's only <laughs> one problem with that, Mom.
Mówiłem, mamo, ale jest jeden problem, lekarze muszą być bardzo mądrzy.
Doctors are really smart. And she says, you got a good point there. You're not gonna be a doctor.
No tak, masz rację, więc nie będziesz lekarzem.
So I, you know, So I went to school. I have a Bachelor of Science degree.
Poszedłem na studia, zdobyłem tytuł licencjata, mogę dowodzić statkami handlowymi i pilotować śmigłowce, co robiłem w marynarce wojennej.
I can drive ships and I can fly planes I flew for the Marine Corps. But that I've never used any of that education because I wanted to become a business owner.
Jednak to wykształcenie nigdy mi się nie przydało, bo ja chciałem być właścicielem biznesu.
So it was my rich dad who basically said to me, you know, become a business owner and learn to be a professional investor.
Bogaty ojciec powiedział, zostań biznesmenem, a potem profesjonalnym inwestorem.
So one of the big differences here between these people is that it's called taxes.
Duże różnice pomiędzy tymi ludźmi polegają między innymi na opodatkowaniu.
See, in nineteen forty-three, in the U S, the federal government passed a law that said employees had to pay tax before they got paid.
W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim rząd Stanów Zjednoczonych wprowadził ustawę mówiącą, że pracownicy muszą zapłacić podatek, zanim otrzymają wypłatę.
So when you go to your, when you get your paycheck from your employer, you open it up, and voila, the government's already taken a sizable chunk of it.
Patrzysz na swoje konto z wypłatą i widzisz, że o, państwo zabrało z tego pokaźną część.
And the harder you work and the more money you make, the more money they take from you.
Na dodatek im ciężej pracujesz, im więcej zarabiasz, tym więcej ci zabierają.
So that's why it's not that good to be an employee, because you can never get ahead, because the more you work, the more money you make, the greater they pay in taxes.
Dlatego być pracownikiem to niezbyt dobry pomysł. Im więcej zarabiasz, tym więcej zabierają ci podatki.
Now, the, the doctors, the lawyers, and attorneys, you know, accountants were all laughing, saying, oh, these guys, they got to, you know, they're getting paying a lot of taxes.
Lekarze, prawnicy, księgowi śmiali się z tych ludzi, więc w roku osiemdziesiątym szóstym rząd znów zmienił przepisy.
So naturally, the federal government changed the laws again.
W Stanach była to tak zwana reforma podatkowa, pozbawiająca wielu przywilejów właścicieli małych firm, specjalistów, lekarzy, prawników.
So in nineteen eighty-six in the U S, a thing called the eighty-six Tax Reform Act. And it basically, basically took a lot of the benefits away from people who are self-employed, small business doctors and lawyers.
Tak, że dzisiaj w U S A właśnie ci ludzie płacą procentowo najwyższe podatki dochodowe.
So today in America, unfortunately, these guys pay the highest percentage in taxes. It is tragic.
To tragedia.
And a lot of people think they're investors, but what they're really doing is they're just giving their money to people like mutual fund companies and all that.
Ludzie często myślą, że są inwestorami, a tak naprawdę przekazują swoje pieniądze funduszom inwestycyjnym i firmom finansowym.
So they're not, they're investing, but they're not really investing.
To nie jest prawdziwe inwestowanie.
See, the big tax breaks are on this side.
Największe odliczenia podatkowe robi się po tej stronie kwadrantu.
You know, the laws are pretty tight here, but this area is very, very great.
Mimo że przepisy są bardzo restrykcyjne, możliwości tutaj są wielkie.
So by being a business owner on, on the right-hand side of the quadrant, you can make a lot more money and pay a smaller percentage of taxes legally.
Będąc właścicielem biznesu z kwadrantu B, możesz zarobić o wiele więcej i zapłacić o wiele niższy procentowo podatek, zupełnie legalnie.
And the key word is legally. In the investor quadrant, it is possible to make millions of dollars and pay zero percent taxes legally.
Kluczowe jest tu słowo legalnie. Inwestor może zarobić miliony dolarów i zapłacić zero procent podatku, legalnie, ale trzeba rozumieć te różnice.
But you've got to know the difference. So one of the beauties of business for the twenty-first century is it allows people to make the transition from the E and the S side to the B side, especially.
Wielką zaletą biznesu dwudziestego pierwszego wieku jest to, że pozwala on ludziom przejść z lewej strony kwadrantu na prawą, do kwadrantu B.
And so you can become a big business owner.
Możesz zostać właścicielem dużego biznesu.
And the difference between an S and a B, small business and big business, is most of these guys can't quit working.
Biznes z kwadrantu S różni się tym od biznesu z kwadrantu B, że ci ludzie tutaj nie mogą przestać pracować w swojej firmie.
Most small business owners, if they stop working for more than a month, the business collapses.
Jeśli zostawią ją na miesiąc, firma bez nich się zawali.
You know, they don't really have a business.
To nie jest prawdziwy biznes.
Most of these people own a job.
Ci ludzie są właścicielami swojego stanowiska pracy.
So the beauty of business for the twenty-first century is it allows these people to make the transition to the B side so that you don't have to keep working hard for money, and the money can actually come in passively.
Biznes dwudziestego pierwszego wieku pozwala ludziom przejść do kwadrantu B, gdzie nie trzeba bez przerwy ciężko pracować, aby zarabiać. Pieniądze zaczynają płynąć pasywnie.
Then once you have your business up and running, then I always recommend you then begin investing with your excess cash, paying less and less in taxes.
Kiedy już uruchomisz i zbudujesz swój biznes, polecam ci inwestować nadwyżki gotówki, abyś płacił mniejsze podatki. Właśnie w ten sposób bogaci stają się jeszcze bogatsi.
And that's the reason the rich are getting richer.
Przedsiębiorczość.
As you know, with this financial crisis, it is the E's and S's who are getting crushed.
Jak wiesz, obecny kryzys finansowy uderzył głównie w tych, którzy są w kwadrantach E i S.
These people are competing with people in China and India for jobs, or Eastern Europe and things like this.
To oni muszą konkurować w tej chwili o pracę z ludźmi z Chin czy z Indii.
So the idea of working hard to make more money is absolutely ridiculous.
Dlatego hasło ciężka praca za pieniądze staje się wręcz śmieszne.
Plus, taxes are just nailing these guys, plus inflation.
Do tego jeszcze podatki wykańczają tych ludzi, a także inflacja.
So the business for the twenty-first century is designed to take people from this side to this side.
Biznes dwudziestego pierwszego wieku ma przeprowadzić ludzi z tej strony na tę stronę.
Let me explain some of the differences between small business owners and these guys.
Wyjaśnijmy jeszcze, czym się różnią właściciele małych firm od tych ludzi tutaj.
These guys here work for money.
Ci ludzie tutaj pracują za pieniądze.
They work hard, they make more money, they get taxed.
Jeśli zarobią więcej, płacą wyższe podatki, natomiast ludzie z kwadrantów B oraz I budują sobie aktywa.
And the difference between the B quadrant people and I quadrant people is they build assets. So, rule number one is entrepreneurs make things happen, but they make different things happen.
Zasada pierwsza. To przedsiębiorcy sprawiają, że coś się dzieje, ale dzieją się nieco inne rzeczy.
Instead of working for money, they work hard to build assets.
Oni ciężko pracują, by zbudować aktywa.
So point two, it takes courage to be on the B and the I side.
Po drugie, aby być po prawej stronie, potrzeba odwagi.
See, these guys here want a steady paycheck.
Ci ludzie tutaj chcą mieć stabilne dochody i to dzisiaj.
They want to get paid today. But the big difference and why it takes courage is these guys, it takes time to build an asset.
Dlaczego tutaj potrzeba odwagi? Ponieważ zbudowanie aktywów wymaga czasu.
But most importantly, point three, for true entrepreneurs to build assets, it'll bring freedom.
I po trzecie, najważniejsze, zbudowanie aktywów przynosi wolność.
Now, one of the problems with this area, as you know, it takes capital.
Jak pewnie wiesz, główny problem polega na tym, że wymaga to także kapitału.
In other words, it takes a lot of money to buy some of these apartment buildings, to build a business and things like this.
Innymi słowy, trzeba dużych pieniędzy, aby kupić mieszkania pod wynajem i zbudować z nich biznes na przykład.
But there is a way.
Ale jest na to sposób.
There is a way to do it with very little capital, and that's what I'm here to talk to you about.
Da się to zrobić z bardzo niewielkim kapitałem i o tym właśnie chcę z Tobą porozmawiać. Chodzi o biznes dwudziestego pierwszego wieku.
It's about a business for the twenty-first century.
Czym jest marketing sieciowy?
As an entrepreneur, I have built many businesses from scratch, and as some of you know, one of them crashed also.
Jako przedsiębiorca uruchamiałem wiele przedsięwzięć od zera. Jak być może wiesz, niektóre z nich upadły. Statystyki pokazują, iż większość nowych biznesów upada w ciągu pierwszych pięciu lat działalności, aż dziewięćdziesiąt procent.
Statistics show that most new businesses fail within the first five years, ninety percent in fact. And of the ten percent that survive, the remaining ten percent crash in the second five years.
Z tych dziesięciu procent, które przetrwają, dziesięć procent upada w ciągu kolejnych pięciu lat, więc zdecydowana większość przestaje istnieć w ciągu dziesięciu lat.
So in other words, most are gone in ten years. So I've looked at many different models, and one that stands out for me is network marketing.
Analizowałem różne modele biznesowe i wyraźnie wybija się z nich marketing sieciowy.
And the reason for that, it takes very little upfront cash.
Głównie dlatego, że uruchomienie go wymaga bardzo niewielkiego wkładu finansowego.
It's low overhead. It, you can do it part-time.
Ma niskie koszty stałe, można go prowadzić dodatkowo, zachować swoją podstawową pracę, a biznes budować w wolnym czasie.
It means keep your daytime job, but do this part-time. And once the business is up and running, it can generate enough income so that you can move from the left side to the right side of the quadrant.
Kiedy taki biznes dobrze się uruchomi, generuje on dochody, które pozwalają przejść z lewej strony kwadrantu na prawą.
So let me tell you about my introduction to network marketing, because I had a very closed mind to it.
Opowiem, jak poznałem biznes marketingu sieciowego, bo na początku nie dopuszczałem go do siebie.
Since I can build my own businesses, I said, why do I need a network marketing business?
Myślałem, skoro umiem stworzyć własne firmy, po co mi marketing sieciowy? Aż jakieś piętnaście lat temu rozmawiałem z moim dobrym znajomym Billem, który jest najlepszym inwestorem w nieruchomości, jakiego znam.
But about fifteen years ago, I have a good friend, his name is Bill, and this guy is the best real estate investor I know. He has tons of assets in here.
Ma tutaj mnóstwo aktywów.
So I said, Bill, why did you start a network marketing business?
Zapytałem go, Bill, po co zacząłeś biznes w marketingu sieciowym?
And his simple, his answer is very simple.
To proste, odpowiedział, w ten sposób mogę pomagać ludziom.
He says, it's my way of helping people. But more importantly, he says, the reason most people can't invest in real estate is because they don't have a business.
I co równie ważne, ci ludzie nie są w stanie inwestować w nieruchomości, bo nie mają własnego biznesu, za mało zarabiają, za dużo zabierają im podatki, kredyty, inflacja i ubezpieczenie emerytalne, nie są w stanie inwestować ani grosza.
They don't make enough money simply because taxes, debt, inflation, and retirement savings are killing them. They cannot even invest. So My friend Bill, who is a professional real estate entrepreneur, he says, I started a network marketing business so the people that worked with me could start their own business and then invest money with him.
Bill, profesjonalny inwestor w nieruchomości, powiedział: uruchomiłem biznes w marketingu sieciowym, aby ludzie, którzy ze mną pracują, mogli zacząć własny biznes i potem inwestować razem ze mną.
So with that, I realized then that network marketing wasn't about making money, but it was about helping people to help other people make money so they become financially free.
Wtedy zrozumiałem, że w marketingu sieciowym nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, ale także o to, by jedni ludzie mogli pomóc innym osiągnąć wolność finansową.
So the beauty of network marketing is that like it's very low entry point, doesn't take much money, you can do it part-time.
Marketing sieciowy jest dobry, bo nie wymaga dużej inwestycji początkowej. Można go budować dodatkowo, poza pracą.
And where you profit is in most big corporations is they spend millions, sometimes billions of dollars in advertising.
Skąd się tu biorą pieniądze? Na tradycyjnym rynku duże korporacje wydają miliony, czasem miliardy dolarów na reklamę.
So rather than give that money to advertising, network marketing depends on building a network.
Tutaj zamiast kupować reklamę, płaci się ludziom, którzy przekazują informacje swoim znajomym z ust do ust.
It's called word of mouth, like you recommend a movie to a best friend. So really, the reason I support network marketing is it's not about selling.
Popieram marketing sieciowy, bo nie chodzi w nim o sprzedaż, ale o to, że jedni ludzie pomagają innym tworzyć aktywa, zostać właścicielami biznesu, a w końcu inwestorami, zamiast przechodzić przez to wszystko, przez co przechodzą ludzie z kwadrantu E i S.
It's about people helping people build assets in the asset columns, becoming business owners, and then becoming investors, rather than going through all of this here, which most E's and S's go through.
Zwycięzca w tobie.
In this section, I want to talk to you about a different kind of quadrant.
W tej części opowiem o trochę innym kwadrancie.
Years ago, I found out there were four kinds of people in the world.
Wiele lat temu odkryłem, że na świecie istnieją cztery typy ludzi.
You know, one type are people who must be right.
Są tacy, którzy muszą mieć rację.
These people know all the right answers.
Znają wszystkie odpowiedzi, chodzili do szkół, wiedzą wszystko i niczego nie można im powiedzieć.
They went to school, they know everything. You can't tell them anything. This is not a good business for them because their minds are too set.
Dla nich to nie jest dobry biznes, bo mają zbyt zamknięte umysły.
Another kind of person is a person who must be
Inny rodzaj to ci, którym musi być
comfortable.
wygodnie.
You know, the house could be on fire, but they're still watching T V, you know, eating hot dog, watching what's going on in the world.
Dom może płonąć, a oni będą oglądać telewizję i patrzeć, co się dzieje na świecie.
These people are toast because the world economy is not coming back.
Ci ludzie są ugotowani, ponieważ gospodarka światowa nie cofa się, poszła naprzód i ludzie, którzy chcą, żeby im było wygodnie, zostaną w tyle.
The world economy has moved on. And people who need to be comfortable will probably be left behind.
Z tymi, którzy chcą się czuć wygodnie, raczej nie powinieneś rozmawiać, bo poczują się niewygodnie po takiej rozmowie.
So the people who, might, who need to be comfortable, they probably shouldn't talk to them because it only make them uncomfortable.
Pewnie nie wykonają żadnego ruchu, bo dla nich najważniejsze jest, aby było wygodnie.
And they're probably not gonna make the move because number one priority is being comfortable. Another kind of person is a person who must be liked.
Kolejny rodzaj to ktoś, kto musi czuć się lubiany.
You know, they want to please everybody.
Chce zadowolić wszystkich.
This is probably not the business for them either, you know, because they want somebody else's approval.
Ten biznes także nie będzie dla niego, bo on chce, żeby inni go akceptowali. Chce być jak chłopiec czy dziewczynka, która mówi: zrobiłam coś dobrego, tatusiu, lubisz mnie, prawda?
They want to be the good little boy or girl saying, I did the right thing, didn't I? You like me, don't you? And so they don't, not, they'll probably not be successful in the twenty-first century because they'll probably want to be liked by people who have to be right and people who want to be comfortable.
Oni też pewnie nie odniosą sukcesów, bo chcą, aby lubili ich ci, którzy muszą mieć rację i ci, którym ma być wygodnie. Tak, masz rację, tak, musi ci być wygodnie.
All right, good, be comfortable. All right, you're very right. You know, that's probably being liked. But the business for the people of the twenty-first century are people who must win.
Biznes dwudziestego pierwszego wieku jest dla tych, którzy muszą wygrać.
And that's where I am at.
Ja należę właśnie do tych.
One of the best things I was taught in the Marine Corps and at military school, it's not how many times you get knocked down, it's how many times you stand Up.
Najlepsze, czego się nauczyłem w szkole wojskowej, to nieważne, ile razy padłeś, ważne, ile razy się podniosłeś.
When somebody knocks you back, what do you think?
Kiedy ktoś ci przyłoży, co robisz?
Oh, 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 you hurt my feelings?
Mówisz, ała, uraziłeś moje uczucia?
You'll probably not be successful. The world will probably pass you by.
Wtedy pewnie nie odniesiesz sukcesu.
Because as I said, the world economy has moved on.
Świat przejdzie ci koło nosa, bo jak mówię, gospodarka światowa poszła naprzód i już nie wróci.
It's not coming back. So winners will win, but winning takes sacrifice.
Zwycięzcy wygrają, ale zwycięstwo wymaga poświęceń.
Success takes sacrifice.
Sukces wymaga poświęceń.
And these are the people who will do best in business of the twenty-first century.
Ci ludzie poradzą sobie najlepiej w biznesie dwudziestego pierwszego wieku. Gdy rozmawiasz z ludźmi o tym biznesie, zastanów się, czy to jest ktoś, kto chce, aby go polubić, więc powie ci to, co chcesz usłyszeć?
So when you're talking to people, you know, about this business, you have to look at them and ask yourself, is this person really just gonna be liked and they'll tell you what you wanna hear? Or they're gonna argue with you because they know all the right answers, or they're gonna or they're gonna get very upset with you for disturbing them.
Czy może zacznie się z tobą kłócić, bo zna wszystkie odpowiedzi? Albo się zdenerwuje, bo zakłóciłeś mu spokój.
So what you're looking for in the network marketing business are people who want to win, people who know the economy has moved on.
W marketingu sieciowym szukasz osób, które chcą wygrać, ludzi, którzy wiedzą, że świat poszedł naprzód.
You'll find every race, gender, age, and background in network marketing.
Znajdziesz tu przedstawicieli każdej rasy, płci, wieku i wykształcenia, bo im tak naprawdę chodzi o to, by wygrać.
But what they really want to do is they want to win.
To jest prawdziwe pole gry tego świata, ale nie dla tych.
It really is a true playing field in the world, but not for these people. These people were left behind.
Ci zostaną w tyle.
Network marketing is for people who want to win, because network marketing is the business model of the future.
Marketing sieciowy to biznes dla tych, którzy chcą wygrać. To model biznesowy przyszłości.
If you want the government to take care of you, then just keep doing what you want to do.
Jeśli chcesz, żeby to państwo o ciebie zadbało, rób dalej to, co robisz.
It is possible for everyone to win, but the problem is you've got to commit to it.
Każdy człowiek jest w stanie wygrać. Problem w tym, że trzeba się w to zaangażować, powiedzieć, to właśnie będę robił, poświęcę na to pięć lat mojego życia.
You've got to say, this is what I'm gonna do. I'm gonna dedicate five years of my life. Well, look at the leaders and say, those are the people I wanna be like.
Przyjrzyj się liderom twojego biznesu i pomyśl, chcę być właśnie kimś takim, takich ludzi będę się trzymał.
Those are the kinds of people I wanna hang out with. That's what you gotta say to yourself. And I want to help other people do what I wanna do and win in life.
Chcę pomóc innym ludziom zrobić to samo, co ja robię i pomóc im wygrać.
And that's why I support network marketing, because it really is the business for the twenty-first century.
Dlatego popieram marketing sieciowy, bo to naprawdę jest biznes dwudziestego pierwszego wieku. Przesłanie Roberta do młodych ludzi.
In this segment, I want to talk to young people, people who have not yet decided what they're gonna do for the rest of their lives.
Chciałbym zwrócić się do młodych ludzi, takich, którzy jeszcze nie zdecydowali, czym się będą zajmować przez resztę życia.
You know, maybe you're in school or about to get in school or whatever you're gonna do.
Może jeszcze chodzisz do szkoły albo za niedługo pójdziesz do kolejnej.
But as I said, it was my poor dad always said, go to school and get a safe, secure job.
Biedny ojciec zawsze mi mówił, skończ szkołę i znajdź dobrą, bezpieczną pracę.
Unfortunately, in this financial crisis, many young people are coming out of school deeply in, deep in college debt or college loans, and they can't find a job.
Niestety w obecnym kryzysie wielu młodych ludzi kończy szkołę, mając duży kredyt za studia i nie potrafi znaleźć pracy.
I saw some stats between that for young men, eighteen to like twenty-five, if you're white, nineteen percent of them are not finding jobs, even if they have a college degree.
Widziałem takie statystyki. dziewiętnaście procent białych mężczyzn w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat nie znajduje pracy, mimo że mają dyplom wyższej uczelni. Wśród Afroamerykanów w wieku dziewiętnaście dwadzieścia sześć lat aż trzydzieści procent nie znajduje pracy.
And for African Americans between nineteen and about twenty-five, thirty percent of them can't find a job. So my, my message to you is this, is wake up.
Chcę ci więc powiedzieć, obudź się.
Right now, before you get a job, before you get trapped in the corporate world of trying to climb the corporate ladder and make other people happy, and they don't really care about you 'cause they're only here to invest for the, these guys only want for the investors, you know.
Zanim znajdziesz pracę, zanim wpadniesz w korporacyjną pułapkę wspinania się po szczeblach firmowej kariery i uszczęśliwiania innych, bo ty nie interesujesz tych ludzi, oni się przejmują tylko inwestorami. Musisz podjąć własną decyzję.
You gotta make a decision. And it was in nineteen seventy-four when I came back from Vietnam, again, I said, my poor dad said, go back to school, get my master's degree, and get my P H D.
W roku siedemdziesiątym czwartym wróciłem z wojny w Wietnamie i biedny ojciec radził mi skończyć studia, a potem zrobić doktorat.
And I wind up just like him, desperate, out of money, not afraid of the real world.
Skończyłbym jak on, zdesperowany, bez pieniędzy, przerażony światem.
So I had to make the decision to dedicate my life to be here and to be here.
Podjąłem decyzję, że chcę być w życiu tutaj i tutaj.
And that's made all the difference.
To duża różnica.
It, you don't get rich quick.
Bogatym nie zostaje się szybko.
It's harder, it takes courage, it takes time.
To jest trudniejsze, wymaga odwagi i wymaga czasu.
I failed many times over here.
Poniosłem wiele porażek na tej drodze, ale w siedemdziesiątym czwartym roku zdecydowałem, że chcę być w życiu po tej stronie, po prawej i nigdy nie wracać na lewą.
But in nineteen seventy-four, I said I was gonna dedicate my life to stay on this side, on the right side, on the B and the I side, and never go back to this one.
Nawet gdy byłem bez grosza, bo moje biznesy nie wypaliły, nie wracałem tutaj.
So even when I was flat broke, when my businesses failed, I didn't go back here. I thought about it.
Myślałem o tym.
And unfortunately, when I still go back home to Hawaii, I meet some of my uncles and aunts, and they still say the same thing to me.
Kiedy wracam w rodzinne strony na Hawaje, czasem rozmawiam z moimi wujkami i ciociami i oni niestety wciąż mówią to samo.
They go, have you got a job yet?
Znalazłeś sobie wreszcie jakąś pracę?
I said, no, I don't.
Nie.
Oh, too bad.
O, to niedobrze, jesteś bezrobotny.
It's so bad you're unemployed. The point here is they can't see it.
Oni tego nie rozumieją.
So my, my, you know, these guys, all they know is job security.
Ludzie stąd znają wyłącznie bezpieczną pracę, nie wiedzą, jak to jest być wolnym i mieć pieniądze.
They don't know what freedom and having a lot of money is. All they know is living below their means, struggling, paying taxes, trying to save money.
Potrafią tylko żyć skromnie i wiązać koniec z końcem, próbują coś odkładać.
So I recommend to you, start your own business.
Polecam ci, byś zaczął własny biznes, już teraz.
Start now. Practice. It takes time.
Ćwicz, bo to wymaga czasu i będziesz popełniał błędy.
You will make mistakes. But it's one of the best experiences, 'cause if you're successful and you persevere and you're determined, you will find a freedom and an abundance of wealth these people will never know.
To wspaniałe przeżycie, bo jeśli odniesiesz sukces, będziesz wytrwały, zdeterminowany, znajdziesz w końcu wolność i bogactwo, jakich ci ludzie nigdy nie poznają.